Dzień dobry, moi drodzy, moim kanale. Dzisiaj gramy w Jedi Ocalały, wiem, zaraz będzie przestanie lagować. Ale... Ale jesteśmy już na nowej planecie. Tak już od, od trzech odcinków, bo teraz jest trzeci, od trzech odcinków jesteśmy na nowej planecie, a ja mówię, że jesteśmy, wow, jesteśmy na nowej planecie, brawo!
Pora na ulepszenie.
Odnalazłeś Amerykę! Co my nowego mamy? Ja chcę coś nowego. Mm. Pięknie, super. E, materiały. Mm. Nie mamy niebieskiego, a ja chcę, ja chcę niebieski. Ja chcę niebieski. Nie, o taki.
To wystarczy.
Dobra. Lecimy. O Boże, jak się zacina. O kurde. Zacina strasznie, powiem wam. Ty, ja, ja zaraz... Ja zaraz normalnie tutaj. Nie wiem, czy ja cokolwiek zrobię, czy ja cokolwiek... Mogę się wspiąć? Dziękuję. Wspinam się po jakiejś dziwnej płachcie jakiejś. Takiej z tymi... Już trochę odlagowuję, ale nadal. Czy coś będzie mówił? Nic. O, jak laguje strasznie. Nie no, oni będą strzelali za pół godziny dopiero, panie.
Inicjuję walkę. Przestań demontować. Mam go.
No, pięknie, pięknie.
Tak blisko.
Nie jest to tak blisko, bo właśnie ci uciekł.
Do dzieła!
Bo, bo, jak was tu dużo.
No weź!
Jak to zacina, Boże.
Zmienić formację.
Nie wiem, czy to w ogóle tak przestanie zacinać, czy to będzie tak przez cały odcinek. Jak to zacina, Boże, aż mnie... Tak mnie głowa boli przez to zacinanie. Normalnie nie mogę patrzeć na to.
Oddział B jeden.
Czemu to tak zacina?
Trafienie.
O Boże.
Będę
Ja nie. Dajcie mi normalnie ich rozwalić.
Jednostki B X poległy.
Ja chcę ich normalnie zabić, a nie żeby mi lagowało.
Nie wychylać się. Spróbuj tego.
Dajcie mi przestać się lagować w końcu. Nie no, co to jest? No przecież załamka. Tak laguje, że ja nawet nie wiem, czy ja to wziąłem, czy nie wziąłem tego. Załamka totalna. Ja, no, jak ja mam grać w takim czymś? Jak to zacina się co sekundę. To nie jest uno momento. To jest uno secundo. Powiedzcie mi, że ja w takim czymś mam grać przez cały odcinek. Przecież to będzie rekord świata jakiś.
Znajdę cię.
Granie w gry komputerowe zacinają się przez cały odcinek.
Całkiem nieźle, ale nie masz szans.
To moja wieża. Czego chcesz?
Złożyć ci pewną propozycję.
No już nie twoja. Ja chcę wejść. Dajcie mi wejść. Boże, najgorzej jak się bije. I to tak laguje.
To ja tu dowodzę.
Ja mam wrażenie, że zaraz mi wywali grę. Tak laguje.
Hej, B D, idziemy.
No właśnie nie idziemy. Hakujemy. Hakuj. Przecież żadnej bitwy nie ma. Możesz normalnie zhakować, wziąć kok, normalnie założyć, wyjść i git będzie. No. Ale żeby się nie zacinało.
Dobrze.
O, już lepiej trochę, ale nadal laguje jak dupa w dupie laguje. Czekajcie. Już zaraz powinno być lepiej, zmieniłem internet, już powinno być lepiej za niedługo. Za niedługo to będzie teraz.
Muszę chwilę postać. To wy to na chwilę zostańcie, ja pójdę się napiję. Wróciłem. Mam nadzieję, że nie będzie lagowało. Aha.
Zmniejszam oczekiwania.
Wiedziałem. Wiedziałem, że ty to będziesz. Wiedziałem, że będziesz się po prostu ruszał. Dlatego teraz złazimy normalnie powolutku, powolutku, powolutku.
Uwaga! Moi żołnierze cię pokonają!
O! Twoi żołnierze cię pokonają.
Przyjazna jednostka zniszczona.
Brama zamknięta, zapomniałem o niej. To te miejsce. To miejsce, gdzie jest mocy i te pterodaktyle dziwne jeszcze. Skanujemy. I hamocujkujemy.
Dokładnie. Spróbuj teraz. Nieźle, co?
Czuję się świetnie.
No i proszę, nówka sztuka. Prawie. Od wojen klonów trochę minęło.
Wygraliśmy?
Nie.
O nie.
Oczy mi się zamykają, dopiero wróciłem ze szkoły. Oczy mi się No, no. Spać mi się chce. Szczęście jest jedyne takie, że jutro jest szczęśliwy dzień, a mianowicie Dzień Chłopaka. Więc jutro wstawię film. Wow! Wow! Patryk wstawi jutro film. Nie, no niemożliwe, jak tak mógł normalnie. Ja nie wiem, co go naszło, żeby wstawić jutro film, skoro Dzień Chłopaka jest. No ja nie wiem. A może dlatego, że jest daily? A może dlatego, że założyłem kanał i muszę nagrywać na nim? A nie, żeby widzowie mieli co oglądać? Mam takiego jednego widza, który pisał mi na, na filmie i pozdrawiam go na dzisiejszym filmie. Pozdrawiam go. Halo, jak nie słyszysz widzu, który do mnie pisał o Pet Simulator X, żebym włączył, to wiedz, że, że, wiedz, że cię pozdrawiam. Uh, there's nothing we can do today there. Czekaj, bo to coś na pewno było. Pamiętam, że coś było. A, ten, ten tu.
To chyba kolejny odłamek.
A to tego to znam, odłamek priorytu się nazywa. Okej. Wyszliśmy stąd i... Jesteśmy w południowym azylu. O! Jak wejdziemy na górę, to pewnie mamy odkryć. Wchodzimy na górkę. Nie, rozwalamy to. Hiacyntówka. Fajnie. Hiacyntówkę mamy. Nie wiem po co nam hiacyntówka, ale ok, ale ok, ok. Czy naprawdę tutaj wszyscy atakują wszystko, nawet internet? Myp! O tu możemy przejść.
Przyroda kwitnie tu w
T-Rex rozwalony. T-Rex rozwalony. E, skanuj.
Ten budynek z pewnością różni się od innych. Co znalazłeś, mały?
Skaczę. Nietypowy silos, okej, super. Ty, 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 gdzie?
O, dobra, teraz się już wspinamy. Już teraz nie popełnię tego błędu. Okej, jestem.
Opuścił bazy w celu wykonania prac porządkowych. Wyślij B jeden. I to wszystkie. Rozkaz, rozkaz.
Fajnie.
Nadciąga wróg.
No, nadciąga, który was zaraz zabije.
Uszkodzenia. Przeprowadzić diagnostykę.
Boże. Dobra. Gdzie możemy jeszcze przejść? Możemy tędy przejść. Tędy, o. Jestem tu i idzie. I możemy sobie na dół zejść. Gdzie? Jak? Tu? Tu na dół? Na dół. Fajnie. Jestem na dole i, i jeszcze na dół. Tu jest jedynie jakieś zejście. O, tutaj te kanały. Te kanały. Moje strzały. No, już po nim. Daj mi moją skrzynię. Ja chcę skrzynię. Daj mi skrzynię. Ja chcę skrzynię. O, złomiarz, no niech będzie. Czy to się da otworzyć? Się nie da się.
Nie chcą się otworzyć.
O, to tu jesteśmy pięknie. To ja już zeszłem, no i ja chcę się dowiedzieć, gdzie jeszcze można jakieś rzeczy znaleźć.
Tu możemy, ale... There is nothing we can do. Ale serio, there is nothing we can do. Tak! Idziemy tam. Dobry pomysł. Najlepszy pomysł, jaki wymyśliłem. Ten pomysł jest siminifiki, siminifiki. Normalnie. Mm, miniaturkę jeszcze. Mm. Ty debilu. No, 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 no. No, no, pięknie, lądowanie. A wcześniej co zamyślałeś się zabić akurat? A nie, jednak jest jeszcze miejsce. O, tam! O, tam! Wiem, że pokazuję palcem, ale to, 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 to mało mnie obchodzi. Wy macie wiedzieć, gdzie to jest. Mało mnie obchodzi. Kurde, no piszą mi cały czas, piszą. Coś na WhatsAppie. I na Messengerze. O. Dobra. Lecimy do punktu. Controlling punkt.
Muszę oczyścić umysł.
Daj mi controlling punkt. Dziękuję, miniaturki nie zrobiłem. Jak chcę miniaturkę zrobić.
Dobra, jestem gotowy.
Zróbmy sobie. Nie da się w pierwszej osobie. Cyk. Będzie miniaturka. Tak, miniaturkę chcę zrobić. Miniaturka! No i dobrze, daj mi miniaturkę już. Do widzenia, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.